Są narkotyki, po których leżysz i słuchasz dżemu, ale są też takie, po których walczysz z niewidzialnym Gandalfem w łazience i uczysz kota hiszpańskiego. To nie jest wciąganie, to jest wyprawa do Mordoru, tylko zamiast pierścienia masz robaka w mózgu, który mówi ci, żebyś rozebrał się na rynku i krzyczał: jestem cebulą. Bufo alvarius, żaba, która cię wysyła na spotkanie z Bogiem w kroksach. Bierzesz żabę, podgrzewasz jej grzbiet, wdychasz i nagle wow. Nie masz imienia, nie masz ciała, jesteś czymś, które tańczy walca z fraktalem. Po 10 sekundach: mamo, jestem alfabetem, cicho synku, jesteś parówką, wraca z tripa i nie wiesz, czy byłeś w niebie, czy w lodówce. Jedno jest pewne, nikt już ci nie zabierze tej rozmowy z trójkątem. Skopolamina, narkotyk, po którym pomagasz własnym porywaczom. Typ dmucha ci coś w twarz, 10 minut później oddajesz mu mieszkanie, kota i dostęp do Wi-Fi. I to jakbyś stał się Simsami bez gracza. Stoisz na dywanie i śmiejesz się, bo twój mózg właśnie próbuje się zresetować przez uszy. Policja, co się stało? Ty. Ukradli mi rozum, ale zostawili cebulę. Datura, czyli witaj w piekle, z którego nie ma mapy. Pijesz herbatkę z kwiatka po 5 minutach, rozmawiasz z lodówką, bo myślisz, że to twoja babcia. Próbujesz zadzwonić z buta, palisz niewidzialnego szluga i mówisz: ten lepszy niż mentolowy. Nie masz halucynacji, masz inny świat, tylko że jesteś w nim idiotą. Ludzie po daturze wspinali się na przystanki, bo myśleli, że to windy do nieba. Jeden typ zasnął na komendzie, bo myślał, że to hotel z żoną. Krokodyl, heroina robiona z żelu do golenia i nicości. Bierzesz raz i masz rękę jak popcorn po 3 dniach w bagażniku. To narkotyk, który cię dosłownie zjada. Skóra odpada, krew się śmieje, kości tańczą breakdance'a i to wszystko, bo ktoś pomyślał: ej, nie mam na herę, ale mam na spirytus i smutek. Daj, zmieszam. Podsumując, ludzie biorą to, bo myślą, że zobaczą Boga, ale często kończą widząc sufit szpitala i własnego ojca patrzącego nad parą kroksów. Chcesz lotu? Kup sobie trampolinę. Chcesz odlecieć? Załóż słuchawki, zamknij oczy i idź do lasu, nie do trumny. To nie są narkotyki, to są zaklęcia, które rzucasz na swój mózg. A potem płaczesz, bo zamiast czaru, lewitacji wyszło ci zgon.